Włamał się do pokoju mojego syna i ukradł dziecku trzydzieści złotych.
Proszę pani, mamy świetnie wyszkolonych pracowników. To absolutnie wykluczone, żeby... Mhm. Oczywiście ma pani rację, to jest jak najbardziej możliwe.
Bycie takim miłym skurczybykiem to to jest w ogóle fenomenalna sprawa. Nienawidzę tych świąt, psia dupa.
Co z szopką? Nie, no to się czuję, przecież to jest postać pisana dla Karolaka.
Stworzył postać bardzo niekonwencjonalnego Mikołaja.
Kim tak naprawdę jest ten niegrzeczny Mikołaj?
A ja to pomyli prezenty, a to nie trafi do tego domu, do którego trzeba.
Fajnie jest, jak wpada do nas taki zły, brzydki i nieprzyjemny Mikołaj i trochę nami wytarga.
Grzeczną dziewczynką byłaś?
On dziwnie często pojawiał się u niej w mieszkaniu, nie tylko na święta i Wigilię.
Myślę, że ze mną nie byłoby tego problemu.
Ty, a nie miałbyś parę groszy, żeby Mikołaja poratować, co?
No nie wiem, czy tak się zachowuje porządny Mikołaj, <laughs> ale najwyraźniej widzom to bardzo się podoba.
Kobiety nawet go kochają.
Kostium Mikołaja lepiej by leżał na mnie.
Kazik, poznajesz tego pana?
Ja nie wiem w ogóle, czy mogę mówić, też nie obrażając absolutnie Tomka, czy w ogóle Tomek to grał.
Wydaje mi się, że przez to widzowie go bardzo pokochali, że jest niejednoznaczny i niejednowymiarowy.
Kocham cię, synku.
Ja nie jestem twoim synkiem. Jest taki, taki, taki jakby...
Taki Karolak, no.
Jest taką osobą średnią.
Poznałeś mnie.
No, nie jest na pewno dżentelmenem w niektórych sytuacjach, <laughs> żeby to tak bardzo delikatnie nazwać.
Kwestia wypowiadana przez mojego kolegę Karolaka w pierwszym filmie Wesołych Świąt, cały się w dupę tam, weszło do stałego repertuaru kwestii w, w moim życiu.
Wesołych świąt, synek.
Ja kiedyś widziałem taki film, yy, chyba Niegrzeczny Mikołaj hollywoodzki. Tomek Karolak razem z tą rolą przebił go kilkukrotnie.
I ten najbardziej niegrzeczny, w cudzysłowie, i najbardziej prześmieszny Mikołaj świata przytrafił nam się tutaj, w Polsce, w listach do M.
Więc tutaj myślę, że jestem niezagrożony jako Mikołaj. <laughs>
Psia dupa.